Zwycięzcą wczorajszego filmu z C S G O Skinsa jest pan Jalub. Mam trzy K, pozdro. No, to na pocieszenie takiego niskiego rankingu, wariacie. Masz tutaj skinka. Z tego co mi się wydaje, to to była ta C Z K. Gratuluję oczywiście wygranej, że dostałeś skina. A dzisiaj będzie do wygrania dla was taki U S P kora mózgowa. Żeby go wygrać, trzeba standardowo zostawić łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem. Dodatkowo w tym miejscu na C S G O Skinsie wpisać kodzik HOMEREK, dostaniecie wtedy dziesięć procent więcej. Pamiętajcie o tym haśle, bo to jest mega ważne, żeby je tutaj wpisać. No i zapraszam was na Discorda, bo tam jest konkurs oczywiście na dziesięć doładowań. Yy, I teraz wam zaprezentuję jeszcze, że skinek został wysłany, żeby nie było. Ekwipunek, oferty wymiany. Jak widzicie, skinek czeka na zwycięzcę. Przyjmuj, a ja zapraszam na moje dzieło. Siemanko widzowie, dzisiaj spróbujemy jednej rzeczy, mianowicie jeden tryb, niech to będzie underdog i ile case battle uda nam się wygrać pod rząd z tymi swoimi botami na trzech graczy. Balans mamy spory, na samym starcie od razu sobie wypłacę tutaj, yy, skinki dla was, żebyście mieli o co grać, tak do pięćdziesięciu ziko, zobaczmy co tutaj jest. M K Nightmare, Kałaszek Ceiling Range i Petka Muertos. Niech przychodzą do nas te przedmiociki. Dobra, wysyłają się. Miejmy nadzieję, że przyjdą. Tutaj z tego konta tyle skinów nie wysyłam, to powinno wszystko normalnie działać. Oczekując oferty wymiany. Dobra, jest pierwsza. Jest drugi skin. Yy, Ja sobie resztę ogólnie sprzedam już teraz, żebyśmy mieli za co grać. Dobra, i to po prostu zaraz przyjdzie. W międzyczasie sobie zróbmy case battle. Ale przed tym pamiętajcie, że z kodzikiem HOMEREK są do wygrania takie przedmiociki. Warto wziąć udział, bo niedużo osób bierze udział, jak mam być szczery. I myślę, że fajnie jednak spróbować swojego szczęścia z moim kodem, no bo im więcej mnie wspie- będziecie wspierać, o może tak, tym więcej będę mógł oczywiście rozdać w tej zakładce, więc jest o co grać, a my przechodzimy do underdoga, oczywiście na trzech graczy i będziemy to grali cały czas z jednymi botami. I zacznijmy od skrzynek na buście i przykładowo dwie skrzyneczki Water Case na sam początek. Nie ma jeszcze tej oferty. No dobra, zobaczymy kiedy przyjdzie. I samu bot Rosso, jedziemy z tym. Dobra, pierwszy raz gówno. I drugie uderzenie. Nie wiem, czy to mamy szczerze. Nie, brakło. Jeszcze raz. Prywatna, jedziemy dalej. A tu jest ta oferta? O, jest, dobra. Zobaczmy, ile w ogóle skinów w tym momencie mamy. Czy dwie strony są? Nie ma. Bo trochę się rozchodzi. Muszę jeszcze z case hacka powypłacać. Czekajcie, o może tak zróbmy. No teraz już bliżej dwóch stron, dziesięciu skinów brakuje. Kurwa, czemu one są po czterdzieści złotych? Ten, ta trzydzieści trzy w ogóle, to to się nie opłacało w ogóle brać, nie? No trudno. Niektóre są po czterdzieści, niektóre są po trzydzieści pięć, niektóre po pięćdziesiąt, więc tak czy siak będzie o co walczyć. Tym bardziej to jest za darmo. I jedziemy. I samu Rosso.
Dobra, sam start jest git, myślę. O, myślałem, że mój jest najtańszy, a okazało się, że mój jest najdroższy, więc jednak nie taki dobry, jak myślałem. No i tutaj już naprawdę ładnie. Na razie dwie pod rząd przegrane, więc zwiększamy stawkę. I dorzucamy teraz medium case'a za dwieście dwadzieścia złotych. Mamy jeszcze pięć prób tak na oko. W sumie już z tą to cztery, bo brakiem do tysiąca stu, ale może w międzyczasie jakąś się uda wygrać. Jak tą wygramy, to oczywiście zaraz wbijam w kolejną, ale czy uda się wygrać, to się zaraz okaże, bo na razie widzę, że szczęście bardziej nam dopisuje, a to jest underdog, a my tu mamy najlepsze dropy. Dajmy sobie, o, teraz jest nadzieja. I teraz na środku coś bym poprosił i to mamy. Dobra, mamy to. Piękna case batelka. W tym momencie wygraliśmy pierwszą, lecimy po drugą. Znowu underdog, te same boty, zobaczymy, czy uda się wygrać dwa razy pod rząd tymi samymi botami. Szansa jest nikła, ale może się uda. Zrobimy kilka właśnie takich prób, a zaraz będę leciał na same skrzynki po dwieście złotych, żeby też to więcej jednak tych prób zawrzeć w tym odcinku. No i chuj, niestety chyba nie. Jest, mamy to. Dwa pod rząd, elegancko. Lecimy. Trzeci rzut. Mm, underdog znowu. Raz, dwa. Albo nie, czekajcie, teraz dajmy droższe sobie, to dajmy to. Cyk, cyk. Zobaczymy, czy będzie trzeci raz pod rząd. Oj, chyba mamy to tak czy siak. Mamy to. Trzy razy pod rząd na razie. Lecimy dalej z tą passą. Zwiększamy stawkę na trzy takie. Jak to nam nie siądzie, to oczywiście jeszcze mamy tam balans. I na razie trzy razy pod rząd udało się wygrać. Zobaczymy, czy będzie czwarty. Jest na to jakaś tam nadzieja. Może M-, właśnie takie rozdanie będzie, że M K Fade i Glock Axia. Jest M K Fade, nie ma Glocka Axia, ale będzie konkretny profit, jakbyśmy to zgarnęli. Dobra, jest nadzieja, że to będzie nasze. Wystarczy nic nie dropnąć teraz. No i zajebiście. Mamy to, pięknie. cztery tysiące złotych. cztery case battle pod rząd wygrane. W balansie już prawie pięć koła. Jedziemy dalej. Czwarty raz, underdog. I zobaczmy, co tu siądzie. Dajmy teraz tak, za tysiąc pięćset taką ryzykowniejszą już. Jak to nie siądzie, to będzie słabo, ale no tak czy siak naprawdę ładnie. cztery pod rząd, nie spodziewałem się tego, tym bardziej z samym wzrostu. A w ogóle, widzowie, jak wy chcecie wygrać skina z stawki, napiszcie w komentarzu, ile razy wam się udało wygrać najwięcej. Obstawiam, że tak dwa, trzy. Chociaż też niektórzy pewnie cztery razy zgarnęli. Może nie na tym samym trybie, ale czy ogólnie zgarnęliście?
Ty, jest chyba szansa na piątą case battle pod rząd. Tak coś mi się wydaje. Print Streamka jest tania teraz. No i tutaj, decydujące. No i mamy to. Piąta case battle wygrana kurwa pod rząd. To mi się podoba. Trzy koła kolejne do balansu. Robię tą samą case battle, tylko bez tej skrzynki. I lecimy dalej. Jeszcze jedno, może szósta się uda? No to już było naprawdę niesamowite, nie? Chyba trzeba teraz robić tak, że grać cały czas jeden tryb, a nie tak jak ja zrobiłem, że jak wygrałem na underdogu, to przechodziłem na zwykły. O, Howling znowu na starcie, Rosso odpadł, sześć koła w puli teraz. No ciekawe, czy to będzie moje, czy i samo. Moje. Chyba że trafię kosę. Ja pierdolę, jackpot normalnie, nie? Co się tu kurwa dzieje w tym filmie? Tego Good Knife'a sobie zalokuję, bo jest bardzo ładny i pewnie będzie na kolejne rozdanie dla was. jedenaście koła w balansie, ty. Lecimy dalej. Teraz underdog dalej. Mm, I dam sobie tym razem tą skrzyneczkę i tą za tysiąc czterysta. dziewięć siedemset nam zostanie w balansie. No i zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Bo jest po prostu, no pięknie. Jednym słowem to ująć. Może dwoma bardziej, bo to nie jest jako jedno, <laughs> ale mniejsza. Każdy wie, o co mi chodziło. Oj, ten redline pewnie dwa koła. Nie, czterysta, więc jest jeszcze nadzieja. Teraz gigabuła. No i chuj, dobra, nie udało się. Ale tak czy siak dzisiaj naprawdę ładnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć case battle pod rząd wygranych. Naprawdę dobrze to wygląda. Dziękuję widzowie za dziś. Pamiętajcie o kodziku HOMEREK, bo do wygrania są zarąbiste przedmioty. Do następnego z fartem. Siemano.